Podobno firma z Cupertino jest taka idealna, a nie do końca. Kilka lat temu, bo w dwa tysiące siedemnastym roku miała miejsce afera batterygate. O czym mówię? O problemach z wydajnością i żywotnością iPhone'ów działających na iOS dziesięć kropka dwa oraz jedenaście kropka dwa. Użytkownicy tych modeli zauważyli znaczną poprawę wydajności starszych iPhone'ów, co miało przełożenie na znaczne zużycie baterii, aby zapobiec ich wyłączaniu. Procesor był skutecznie dławiony, ponieważ bateria nie nadążała, a niektórzy użytkownicy zauważyli wolniejsze prędkości działania. Jedynym sposobem przywrócenia pełnej wydajności była wymiana zdegradowanej baterii. No i firma z Cupertino w roku dwa tysiące dwudziestym zadeklarowała się, że wypłaci odszkodowanie w wysokości łącznej pięciuset milionów dolarów. Każdy klient, który zgłosił się z problemami związanymi z degradacją baterii, w chwili obecnej ma możliwość dostania odszkodowania w wysokości sześćdziesięciu pięciu dolarów. A jak łatwo przeliczyć pięćset milionów dolarów dzieląc na sześćdziesiąt pięć dolarów, daje to blisko siedem i siedem miliona użytkowników ze Stanów Zjednoczonych, którzy zgłosili takie problemy. A czy wy w tamtych czasach mieliście problemy ze swoim iPhone'em?